Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Średnia arytmetyczna czterech liczb x minus jeden, trzy x, pięć x plus jeden i siedem jest równa siedemdziesiąt dwa. Bardzo proste zadanie. Wynika stąd, że sumujemy to wszystko, czyli na wyrażeniu algebraicznym x minus jeden plus trzy x, trzy x plus pięć x plus jeden plus siedem x. Mamy wszystkie, dzielone oczywiście na cztery, bo to są cztery wyrażenia. Wychodzi nam siedemdziesiąt dwa. Mnożymy razy cztery, żeby się pozbyć od razu tego mianownika. sto czterdzieści cztery, dwieście osiemdziesiąt osiem mamy po tej stronie, a tutaj sobie już uporządkujemy x plus trzy x jest cztery x, plus pięć x jest dziewięć x, plus siedem jest szesnaście x. Dobra. Tutaj jak pomnożymy razy cztery, to ta czwórka z mianowniki, z mianownika jej nie będzie. Minus jeden plus jeden, reduction totalnie. I to jest równe temu, tak? Czyli x będzie równe, wystarczy podzielić liczbę dwieście osiemdziesiąt osiem na szesnaście i otrzymamy wynik osiemnaście. I to jest koniec zadania, kochani. Odpowiedź D jest prawidłowa. Tyle. Pamiętajcie, średnia arytmetyczna, w liczniku sumujemy wszystkie wartości, a w mianowniku je dzielimy przez liczbę, ile tych liczb sumujemy. Czyli jeżeli mieliśmy pięć jakichś cyfr, co sumujemy, to piąteczka idzie do mianownika. Dziękuję za uwagę, zapraszam do poprzednich odcinków.